Witajcie ziomeczki, z tej strony Patryk, dzisiaj będziemy nagrywali Clash Royale, odcinek drugi. Nagrywam, pozdrawiam, al. Więc zapraszam też do klanu. Nazwa. Mm, Zazwam tam tytuł. Tu jest tytuł. Zapraszam was. Mm, Możesz zatrzymać, tu są pucharki, tu są. Może, może, a, i mm, była to kiedyś, robiliśmy tak, że jak mieliśmy sto done, donatę, na przykład Kosti ma dziewięćdziesiąt, jeszcze tylko sześć, no i ma sto, no i dostaliśmy koledera. Mm, I właśnie chciałabym was zaprosić, ale ja, jak zdobędę dużo kasy, oczywiście nie będę na karty, to zrobię specjalnie dla nas gildię. Czy będą nasi fani, moi fani, czyli ty i ktoś inny, żeby, więc zapraszam serdecznie. Jeżeli chcecie, to lajkujecie, to postaram się więcej w tą grę grać, więc czas popykać. Dawno szczerze nie grałem, bo tam ja puściłem tu miesiąc, to miesiąc gry tej nie miałem. Nie wiem, czy was tam... No Gianta już ma, no. Filmy dają najlepszą taktyką, że, że masz princeszka na dziesiątym levelu, no to żeby go samego, bo on jest najlepszy. Bo rozwala w minutę. Jak widzicie. Myślę, że jeszcze dzisiaj nagram z siedemnasta dwanaście. Że będziecie chcieli odcinek z, mu, z moim, można powiedzieć, po y, filmikaczem, którym y, nagrywam dla was odcinki, to mogę zrobić serię, że na przykład pięć dziwnych aplikacji i coś takiego. Tylko like, like, nie wiem, pięć lajków, cztery, dobra, cztery, bo widziałem, że w Clash Royale robiliście cztery. Cztery lajki. Kolejny odcinek od razu robię na zapas, bo dawno szczerze nie, nie grałem, więc zróbmy może maraton. Cztery lajki w godzinę, nie, nie w godzinę może. Kolejny odcinek.
Postaram się nagrać, bo jeszcze ze szkoły mam dużo, trochę na zadanie. Ale postaram się, jeżeli nie uda mi się, to w, w kolejny dzień. A więc zapowiedź będzie przed maratonem. To jest taki maratonik, żeby było, żebyście nie mówili, że ja nic nie nagrywam przez cały dzień. Bo dawno szczerze nie grałem. Jestem zdziwiony, jak mogłem porzucić swoich widzów najlepszych. Oj. Oj, oj, oj. Oj, on mnie zniszczy. Nie. No. No. Nie. Nie mówcie, że zginę. Nie mówcie, że zginę. Dobra, ale spróbuję zrobić maraton. Więc my zagramy jeszcze jeden. A przyszły pozdrawiać, bo pozdrawiam wszystkich z Clown Night i swoich widzów. Tylko że proszę zobaczyć, i pokazałem swojego youtubera, ale napisałem kilka filmików temu, kilka, no dwóm, no może powiedzieć, nie wiem, może powiedzieć dwóm tych mm, widzów, którzy napisali kom- komentarz, że na, czy mnie, na, czy mnie oglądają. Subskrybujcie. I co do tego filmiku z Steam, nie o to chodzi, żebyście mnie donatowali i potem nie będę nagrywał, tylko na razie mam problem, bo nie wiem jak, jak jeszcze wziąć program. Nie mam jeszcze kompa, tylko mam na razie, jak widzicie, tutaj co, czym nagrywam. Więc niestety jeszcze nie mam kompa, ale podałem, znaczy mam kompa, tylko mało pamięci strasznie nie ma. Telefon mi tak słabo idzie. Czy idzie tam? Czasami nie mam lagów, czasami mam.
Więc nie wiem, za, za, na, za dwa miesiące na pewno mogę nagrać, ponieważ wtedy y, można powiedzieć, dostaję od mamy hajs trochę, bo wynudziłem. Będą serie w Who's Your Daddy może jeszcze, ale jeszcze nie mam. Więc jeżeli chcecie mi dać jakąś grę, na przykład w Who's Your Daddy, donate, zaproszenie mnie do znajomych, donate grom, ale jeszcze dzisiaj nie będę, muszę powiedzieć, że dzisiaj jest dzień mój, gdzie nie odpalam kompa, bo mi się nie chce dzisiaj. Czy nie wcale donaty mile widziane, znaczy nie musicie, że każdy, ale mile widziane, czyli dziękuję za każdego, pozdrowię każdego, czy na przykład jak ty mi dasz strange item, to bardzo podziękuję. Tylko jeżeli bym już, już nagrywał, to proszę, żebyście mi nie spamili na przykład ej, ej, a możesz mi, możesz zagrać ze mną? O. Proszę, jeżeli zrobicie na przykład dla mnie serwer. Ym, więc pozdrawiam się Eke, Ekekeus, Ekeus. Um, pozdrawiam X-Walker Polska, Bączek, Krejzol, um, Wisu, Wisy i Mulachcha. Więc wszystkich pozdrawiam. O, otwieramy. No jeszcze trochę pieniędzy i wtedy zrobię swój klan. No, tego akurat nie użyłem, więc będę... Więc pozdrawiamy cię, Felipex. Pozdrawiam, więc zapraszam. Maratonik, robię maraton, czy napiszę im szybko. Maraton zrobię. Pie. Mm, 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 mm. Następny.
Odcy. Podam wam po kanał name po kanał name po odcinku. Więc nie wiem, czy to nie będzie tak, że wszyscy nie zasubskrybują z trzydzieści jeden i to i taki będę robił tyle maratonów. Możemy się tak umówić, że mm, może w niedzielę, nie wiem, albo w sobotę robię maratonik z, z nie wiem z czego. Możemy jeszcze, jeszcze mogę zrobić... Nie no, nie będę robił tej serii. Chciałem powiedzieć, że będę, może zrobię serię z Minecrafta, ale już tego nikt nie ogląda, ale... No, ale powiem szczerze, że mam sam Minecrafta z neta zainstalowanego. Wiecie, że czasami się nudzi. No i gra się w jakieś gry budowlanki, ja właśnie tak mam. Nie wiem właśnie, czy grać, bo z jednej strony, skoro pogram, może i podam wam linka, może jeżeli nie zapomnę, do zainstalowania Minecrafta, to nie wiem, czy nie stracę subskrypcji, bo o to właśnie się boję, bo chcę mieć jak najwięcej subskrypcji. Ja się boję, że mogę od was stracić, bo nagrywam grę dla dzieci, ale to no zrozumcie, no. Proszę państwa, no jak ktoś chce lubi tą grę, to nie oznacza, że jest dzieckiem. Nawet u Boxera możecie sobie wpisać odcinek yy, yy, dlaczego ludzie odeszli od Minecrafta i tam macie. Yy, więc nie miejcie, yy, każdy ma swoje zdanie. Powiem tak, co się dzieje na YouTube, to się dzieje na YouTube, to jest tylko dla, yy, dla nas gra, nie rozrywka. Czy dla niektórych tam granie to jest rozrywka, na przykład budowanie. Więc to nie o to chodzi, że ja powiem jedynie tak, nie będę nagrywał dla hajsu. Wiem, że na razie za nic nie będę nagrywał, tylko na razie nie będę nagrywał. Jest subskrypcja tak, na przykład z pięć tysięcy tysięcy i biorę hajs. A nie wiem, czy tyle to wie.
A jeżeli lu- e, wolicie, no ja nie wiem, czy polecać youtuberów fajnych. A nie, no bo wtedy możecie ode mnie trochę odejść, ale no dobra, polecę tam jedno dziecko. Nie chodzi mi, że dziecko, tylko zabawy Ezeutiusza? Jakoś tak? No, fajne nawet sam oglądam. Więc polecam. W jednym odcinku Smutna Wiadomość dowiedziałem się, że można od brata. Dowiedziałem się, że, że widać, więc nie wiem, czy usuwać, ale tam jest fajny youtuber, którego nie chciałbym powiedzieć, że już go nienawidzę, tylko fajne są filmy, tylko nie wiem dlaczego, ale ich jeszcze nie ma. Już nie ma czasu, lub znajduje dzieci, lub cały net wyszukał. Kurczę. No dobra, trzynaście minut to trochę będzie, więc trzymajcie się. Maratonik, pamiętajcie, pięć lajków, kolejny odcinek wrzucam, bo będę jeszcze jeden nagrał, a więc trzymajcie się, na razie.